Szczęść Boże, witam w kolejnym rozważaniu. Cały czas trwamy w dwunastym rozdziale, końcówka dwunastego rozdziału Ewangelii Marka. Jezus już wraz ze swoimi uczniami dociera do Jerozolimy i dzisiaj sytuacja w świątyni. Będzie Jezus patrzył na to, co się tam dzieje. Posłuchajmy tego tekstu, a potem krótkiego komentarza. I dalej głosi im swoją naukę. Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach. Lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniążki do skarbony. Wielu bogatych wrzuciło wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, na swe utrzymanie. Bogaty tekst. Za chwilę przejdziemy do tej historii o wdowie. Natomiast wcześniej, zanim popatrzymy na trzy choroby, które się tam pojawiają, to, to chciałbym, żebyśmy popatrzyli na ten początek Ewangelii, gdzie Jezus, Jezus zarzuca, głównie uczonym w piśmie, taką zewnętrzność religijności. Formę, w której uczeni w piśmie, faryzeusze, ale w ogóle człowiek przyjmuje postawę, w której chce się pokazać jako religijny, a formalnie, a faktycznie jego serce jest daleko od Boga. I wydaje mi się, że w polskich realiach, w polskiej codzienności, już szczególnie w większych aglomeracjach miejskich, to jest dużo mniejszy problem. Dzisiaj odwrotnie jest się trudno przyznać do wiary, ale zobaczmy też w swoje serce, czy nie jest tak, że gdzieś czasami opowiadam o tej swojej religijności, Szczycąc się tym, ale w taki próżny sposób, uważając siebie za lepszego. Jestem wierzący, to jestem lepszy. Albo jakieś przyjmuję zewnętrzne elementy i pokazuję, że przez to, że, że jestem, przynależę do Kościoła, modlę się, chodzę na, na, na mszę, to, to jestem jakoś wyżej. Pamiętajmy, jako osoby wierzące nigdy nie jesteśmy lepsi od tych, którzy gdzieś nie praktykują, deklarują się jako niewierzący. Jeżeli już, to jesteśmy bogatsi o doświadczenie Chrystusa, który nas ukochał. I zadaniem, celem naszego życia będzie to, żeby zanieść tą miłość Chrystusa drugiemu człowiekowi w taki sposób, jak będziemy mogli od niej opowiedzieć. A w ostateczności, jeżeli będzie taka potrzeba, jak to mówił papież Franciszek i święty Franciszek z Asyżu, nawet słowem. Ale pamiętajmy, że słowo jest zawsze na końcu. Ta druga część opowiada o różnych chorobach. Po pierwsze, mamy tutaj chore oczy, bo Jezus zbiera swoich uczniów, oni patrzą na to, co się dzieje, patrzą na to, jak kto postępuje, jak składa ofiary, jak wrzuca do skarbony, jak się modli. I wszyscy jakby patrzą na tą samą przestrzeń. Ale Jezus przywołuje swoich uczniów i mówi: zobaczcie, wielu wrzuciło wiele, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej. I musi im to wytłumaczyć, musi im to pokazać, musi na to zwrócić uwagę. I zobaczcie, że tak naprawdę problem, problem mają ci apostołowie, którzy nie potrafią tego dostrzec. Czyli patrzeć na tą rzeczywistość, która nas otacza w perspektywie ewangelicznej, w przestrzeni Jezusa, w tym, jak Jezus um, patrzy na tą codzienność. I może być tak, że mamy chore oczy nie poprzez chciwość, o tym za chwilę, ale mamy chore oczy poprzez to, że nie potrafimy dostrzec tej Bożej perspektywy i tego, co jest Bożym działaniem, Bożym sposobem myślenia i funkcjonowania w codzienności. Drugą chorobą jest chora kieszeń, choroba związana z Z tymi ludźmi, którzy wrzucają do skarbony, ale jakby nie przynosi im to, jakby Jezus nie pokazuje ich jako wzór. To nie znaczy, że oni nie zrobili nic dobrego. To znaczy, że, że nie doszli jeszcze do pełni, że są gdzieś w drodze. Pytanie, ile wrzucić, w jaki sposób wrzucić. Zawsze się zastanawiamy, ile ma wynosić ta moja jałmużna, w jaki sposób mam składać jałmużnę, czy to ma być kwotowe, czy to ma być procentowe. Ta uboga wdowa wrzuciła wszystko, może powinienem wszystko ofiarować Bogu. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest zawsze bardzo indywidualne, ale jedną ciekawą rzecz podpowiedział nam kiedyś na spotkaniu biskup Grzegorz Ryś. Ile mam wrzucać na, na, na jałmużnę, jaka powinna być moja jałmużna? On zawsze mówił, że jeżeli dajesz jakąś jałmużnę na przykład w danym miesiącu, w, danej, w danym, w danym okresie czasu, to zwróć uwagę na to, żeby ta jałmużna coś cię kosztowała, żebyś musiał coś poświęcić. I zobaczcie, że to niekoniecznie musi być jałmużna finansowa. Możesz na przykład poświęcić kawałek swojego czasu z odpoczynku, żeby potowarzyszyć komuś, żeby poświęcić coś. I to w jakimś sensie mnie kosztuje. Ja przez to, nie wiem, nie mogę sobie iść na, na, na coś przyjemnego. To jest dla mnie jakiś wysiłek. To samo z kwestią finansową czy każdą inną. Ja składam jakąś jałmużnę i przez to na przykład w tym miesiącu nie kupuję sobie czegoś i to mnie coś kosztuje. W tej logice jałmużna kosztowała tą kobietę bardzo wiele. Może najwięcej i dlatego Jezus ją stawia jako wzór. Odpowiedz sobie na pytanie, czy jałmużna, którą składasz ze swojego czasu, ze swojej uważności, ze swojej emocjonalności, ze swoich pieniędzy, ze swoich talentów, czy powoduje dla ciebie z jednej strony radość, ale z drugiej strony jakąś formę um, bólu, jakąś formę trudu. I to właściwie nasze dzisiejsze rozważanie, ale wydaje się, że jeszcze warto popatrzeć w serce. W serce tej kobiety, w serce, które tak naprawdę jest wolne. I zobaczcie, że to jest istota chrześcijaństwa. Nie to, żeby wyrzec się um, wszystkiego, nie to, żeby stać się takim ascetycznym, nie to, żeby być idealnym, Ale istota bycia z Jezusem i przy Jezusie to jest istota, w której jestem wolny, zdolny do miłości, zdolny do ofiary, zdolny do bycia dla drugiego, ale właśnie w wolności. I tego sobie i wam życzę, żebyśmy rozważając Słowo, stawali się coraz bardziej uczniami naszego Pana.